Cześć wam. Na razie przerywam szlifowanie. Tam jeszcze zostało e, salon i łazienka i kuchnia. E, muszę tutaj ogarnąć e, rury pod e, spust z tej strony, dlatego że chcę, żeby chłopaki mi to wykopali. Ja będę sobie za ten czas szlifował, e, a później będę tutaj jeszcze nasypywał ziemi, tak żeby później nie dwa razy nie kopać tego, co już będzie nasypane. <coughs> Także już tu mam praktycznie wszystko powymierzane. Najważniejsze to, żeby dobrze wymierzyć tam do tych, do osadników. Bo tu już inna rura innej firmy i ciężko wchodzi. Pewnie będą pytania, dlaczego szara. Bo jest tańsza. Można to jeszcze taniej zrobić. Rurą tą e, drenażową, bez otworów, ale, ale niestety tamte się szybko zamulają, zamulają. Kurde, dobra. Zrobię to i się odezwę. Jeszcze tutaj popodłączać. To akurat bardzo luźno wchodzą jedna w drugą. Aż, aż, aż dziwne, że tak lekko uszczelki są. Dobra, tu jest, tu jest. Tu będę musiał jeszcze dosunąć bliżej. Ale to muszę pozabierać te. Tu muszę jeszcze. O, to żeby było na wprost. Później sobie dosunę do końca. Chociaż właściwie to teraz muszę to zrobić. No i te pozabierać jeszcze. Nawet może mi się tutaj zgra. Trochę za duży kąt kolanka. Mógłby być łagodniejszy. Ale to, to później ogarniemy. Czyli tutaj by trzeba było to lekko przesunąć. I można chłopakom zaznaczać.
Do kopania. Muszę zobaczyć, czy nie, nie mam gdzieś sześćdziesiąt siedem kolanka. Jak nie, to kupię. Dobra, to, to kolanko na razie zostawiam. E, robię z półtora centymetrowym spadem na, na metrze. Czyli tak naprawdę tak standardowo. No może trochę mniej zrobię. E, ale tutaj akurat nie ma akurat, a, a, takiego znaczenia, aby tylko nie stało w rurze. <clears throat> Tutaj jest, ok. No i dobra. Teraz szpadlem sobie tylko wyznaczę, jak mają kopać. Niech jadą z koksem. No i chłopaki po, pokopali. Tak naprawdę nie do końca wszędzie. Ale to nic, to tyle, to ja sobie już poprawię. Nie mieli łatwego zadania, bo nie była miękka ziemia, twardo było dosyć. Czy tu nie będę musiał lekko zebrać. <coughs> Tam kolanko, czyli muszę wyciągnąć sobie. Właśnie nie wiem, czy tak kurde czterdzieści pięć mi wyda. Idę do kielek wyciągnąć. Powinna ta czterdzieści pięć wydać. Zaraz ją włożę, to zobaczę. Uff. Tu będę sobie musiał podkopać.
Tutaj syn mówił, że kopał, to już była folia od przewodu. Muszę, zanim zakopię, muszę sobie znaleźć, gdzie jest ten, gdzie jest ten przewód, bo to jest przewód wypuszczony na, ogólnie na ogród. A co z nim dalej, to zobaczymy. Poustawiam sobie i dopiero będę zakopywał. dwadzieścia trzy. Czy ta będzie za krótka rura? To będzie trzeba dosztukować kawałek. Ale to się zaraz zobaczy. Najpierw muszę podkopać, żeby tu wlazło wszystko. Masakra. Dobra, to jeszcze, tu jeszcze podkopać. I tu podkopać.
Kurde, tu by się przydało jeszcze podkopać. Chociaż tutaj większego znaczenia nie ma, bo to już może być większy spad. I tak będzie dosyć dużo po, długo, głęboko pod ziemią. Tu jest rura od, od nawadniania. Znaczy no od tych kraników. Idzie tam i tam. Tam zostanie, tam będzie studzienka taka w ziemi, a tam będą krany, tak samo jak z tej strony. Kto nie oglądał, to, to zapraszam do poprzednich filmów. Będziecie wiedzieli, o co chodzi z tymi kranami.
Jeszcze. No i co, zakopujemy. Tutaj jak widzicie, idzie już nad ziemią. W cudzysłowie nad ziemią, bo będzie dosypywana ziemia do wysokości, do wysokości tutaj e, tego słupka. Czyli na, w najgorszym przypadku będzie jakieś dwadzieścia centymetrów. Dobra, zobaczymy.
Tak, dwadzieścia centymetrów pod ziemią. Ale tutaj akurat będzie jeszcze... Ee, co to będzie? Taras. Taras będzie daleko szedł, bo będzie praktycznie dotąd. Do końca rynien. Najważniejsze, żeby to zakopać. Ee, teraz obsypię to ładnie ziemią, bo będę musiał jeździć tam dalej, żeby tych rur nie pozgniatać. To tutaj sobie nasypię więcej, no a później wyrównam. Także jadę dalej z zasypywaniem. Na razie obsypuję trochę. Później będę, później będę jeszcze wodą zagęszczał. Teraz tak, musimy wyznaczyć. Co musimy wyznaczyć? I jak, gdzie ma być później skrzynka. U mnie wychodzi tak akurat idealnie tutaj na tym, na, na środku rynna. Czyli tu muszę dać dwadzieścia, to jest styropian i gdzieś trzy od ściany. trzy od ściany będzie ten e, rur, e, rura spustowa. Czyli tak naprawdę w tym miejscu dwadzieścia trzy. Tak o. dwadzieścia trzy. W tym miejscu musi być początek. Początek czego? Początek tego, o. Czyli tak naprawdę o tą długość muszę skrócić. Zaraz, nie. Tu będzie ten. Czyli o, ta, o taką długość muszę skrócić rurę. Czy to jest czterdzieści dwa centymetry. Bo tak mówiłem, to będzie początek wpustu. Czyli tak, czterdzieści dwa centymetry. No, cztery, tak o. Tu będzie, czyli czterdzieści jeden dokładnie. Dobra, trzeba odpiąć rurę. Obcinam i wracam.
Będę musiał podkopać chyba. Zaraz coś połamię. dwadzieścia. Tak, filtra będzie idealnie. No i pikabella. Tu sobie tylko zabezpieczę. Dam długą rurę. Tu tylko szkoda mi ciąć tej setki. Nie wiem, czy są pięćdziesiątki też. Muszę zobaczyć w internecie, czy są pięćdziesiątki e, szarej. Jeśli są, to nie będę ciął, tylko kupię sobie pięćdziesiątkę. No. O. I to by było na tyle. Tam sobie zostawiam. Dokładnie tak, tak samo będzie zrobione jak tutaj. Tutaj spad może być ciutkę większy, dlatego że jest miejsca. No i tutaj, tak jak mówiłem, kupię, kupię sobie pięćdziesiątkę albo o, o, odetnę tą. I ta strona jest gotowa. No i tutaj jest oczywiście przygotowane, przygotowany wypust, żeby pociągnąć na drugą stronę domu. Aczkolwiek cały czas się zastanawiam, jak to zrobić, bo no będzie kiedyś u nas kanalizacja i to chyba prędzej niż później. Eee, dlatego też myślałem, żeby później dach podłączyć, te, ten dach podłączyć tam do tego dużego basenu. Ale będzie ciężko. Też nie będzie ciężko, bo tutaj sobie stąd najwyżej dam e, tutaj do tego, żeby tu już nie kombinować. Tam odetnę i połączę, połączę tam dalej. No bo tutaj, żeby już nie, nie, nie rozkuwać tego. A teraz będę rozkuwał, dlatego że chcę tutaj pociągnąć, no i tam aż do końca domu. No powiem wam szczerze, że tam wyjdzie bardzo wysoko. No ale sobie damy radę. Zrobię minimalnie mniejszy spad, nie zrobię półtora, a zrobię centymetrowy spad, też będzie dobrze. Dobra, to wszystko. Eee, tam sobie zrobię, zagęszczę i już zasypuję z takim leciutkim spadem w tamtą stronę do, do, do trawy. A to ogarnę jak, jak dokupię rurę.